Czytanie z księgi proroka Jeremiasza. Tak mówi Pan: przeklęty mąż, który pokłada nadzieję w człowieku i który w ciele upatruje swą siłę, a od Pana odwraca swe serce. Jest on podobny do dzikiego krzewu na stepie. Nie dostrzega, gdy przychodzi szczęście. Wybiera miejsca spalone na pustyni, ziemię słoną i bezludną. Błogosławiony mąż, który pokłada ufność w Panu i Pan jest jego nadzieją. Jest on podobny do drzewa zasadzonego nad wodą, co swe korzenie puszcza ku strumieniowi. Nie obawia się, gdy nadejdzie upał, bo zachowa zielone liście. Także w roku posuchy nie doznaje niepokoju i nie przestaje wydawać owoców. Oto Słowo Boże.
Bogu niech będą dzięki.
Szczęśliwy człowiek, który ufa Panu. Szczęśliwy człowiek, który ufa Panu. Szczęśliwy człowiek, który nie idzie za radą występnych, nie wchodzi na drogę grzeszników i nie zasiada w gronie szyderców, lecz w prawie pańskim upodobał sobie i rozmyśla nad nim dniem i nocą. Szczęśliwy człowiek, który ufa Panu. On jest jak drzewo zasadzone nad płynącą wodą, które wydaje owoc w swoim czasie. Liście jego nie więdną, a wszystko, co czyni, jest udane. Szczęśliwy człowiek, który ufa Panu. Co innego grzesznicy są jak plewa, którą wiatr rozmiata, albowiem droga sprawiedliwych jest Panu znana, a droga występnych zaginie. Szczęśliwy człowiek, który ufa Panu. Czytanie z pierwszego listu świętego Pawła Apostoła do Koryntian. Bracia, jeżeli głosi się, że Chrystus zmartwychwstał, to dlaczego twierdzą niektórzy spośród was, że nie ma zmartwychwstania? Jeśli umarli nie zmartwychwstają, to i Chrystus nie zmartwychwstał. A jeżeli Chrystus nie zmartwychwstał, daremna jest wasza wiara i aż dotąd pozostajecie w waszych grzechach. Tak więc i ci, co pomarli w Chrystusie, poszli na zatracenie. Jeżeli tylko w tym życiu w Chrystusie nadzieję pokładamy, jesteśmy bardziej od wszystkich ludzi godni politowania. Tymczasem jednak Chrystus zmartwychwstał jako pierwociny spośród tych, co pomarli. Oto Słowo Boże.
Alleluja, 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 alleluja. Cieszcie się i radujcie, bo wielka jest wasza nagroda w niebie. Alleluja.
Alleluja. Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus zszedł z 12 na dół i zatrzymał się na równinie. Był tam liczny tłum jego uczniów i wielkie mnóstwo ludu z całej Judei i z Jeruzalem oraz z nadmorskich okolic Tyru i Sydonu. On podniósł oczy na swoich uczniów i mówił: Błogosławieni jesteście, ubodzy, albowiem do was należy Królestwo Boże. Błogosławieni, którzy teraz głodujecie, albowiem będziecie nasyceni. Błogosławieni, którzy teraz płaczecie, albowiem śmiać się będziecie. Błogosławieni jesteście, gdy ludzie was znieważają, znienawidzą i gdy was wyłączą spośród siebie, gdy zelżą was i z powodu Syna Człowieczego odrzucą z pogardą wasze imię jako niecne, cieszcie się i radujcie w owym dniu, bo wielka jest wasza nagroda w niebie. Tak samo bowiem przodkowie ich czynili prorokom. Natomiast biada wam bogaczom, bo odebraliście już pociechę waszą. Biada wam, którzy teraz jesteście syci, albowiem głód cierpieć będziecie. Biada wam, którzy się teraz śmiejecie, albowiem smucić się i płakać będziecie. Biada wam, gdy wszyscy ludzie chwalić was będą, tak samo bowiem przodkowie ich czynili fałszywym prorokom. Oto słowo Pańskie. Proszę usiąść. Słowo Boże, które słyszymy, ono dotyka serca i dotyka sumienia. Każdy z nas inaczej je odbiera. Tak jak każdy inaczej zagra na instrumencie z muzyków, chociażby na tym samym, będzie ta sama melodia, być może to samo tempo, ale duszę w to wkłada człowiek i będziemy słyszeć, zwłaszcza ci, którzy mają wrażliwy słuch, trochę inaczej. <clears throat> Błogosławieni, kim oni są i o co chodzi w tych błogosławieństwach. Jeżeli ktoś jest z Chrystusem, uwierzył w Chrystusa i doświadcza klęsk życiowych, to Bóg potrafi te klęski życiowe przekuć razem z tym człowiekiem w sukces. Ubóstwo nie z wyboru człowieka, niezawinione. Ubóstwo, które jest wybrane przez człowieka po to, by wynagrodzić za grzechy, może być przekute w sukces, bo nagrodą tutaj jest Królestwo Boże już tu na ziemi. Głód, przymieranie, niedożywienie, plaga, która trapi ludzkość, trapi tych ludzi, którzy żyją w tych sferach właśnie głodu. Można przekuć na sukces, że będą nasyceni już tu na ziemi, jeśli się opamiętają politycy, rządzący. Zaprzestaną wojen, będzie mogło się rolnictwo rozwijać normalnie i nie będzie zdzierstwa i oszustwa na cenach. Ci, którzy płaczą, wydaje się, że tylko im pozostaje diagnoza depresji, leczenie udane lub nieudane i wycofanie się z życia. Ale Jezus każdego takiego człowieka, obojętnie w jakim jest wieku, przygarnia do siebie. I razem z Chrystusem możemy i to przezwyciężyć, i ten płacz, i żałobę. Nie tylko z powodu odejścia bliskich osób, ale czasem przeżywamy żałobę z powodu utraty ważnych dla nas dóbr duchowych czy materialnych. Śmiać się będziecie, jeśli płaczecie. A jeżeli płaczemy z tego powodu, że źle się dzieje na świecie, że wiara jest deptana, tym bardziej. Gdy znienawidzą was ludzie, gdy wyłączą spośród siebie, gdy zelżą was z powodu Syna Człowieczego, gdy wyśmieją, że jesteśmy kościółkowi.
To wszystko może być znowu sukcesem. Radujcie się w owym dniu, bo wielka jest wasza nagroda w niebie. Tak samo bowiem przodkowie czynili prorokom, czyli działo się to przed Chrystusem. I uczyniono to Chrystusowi, czego dowodem jest chociażby ten olbrzymi krucyfiks, który wisi u nas w prezbiterium. Jezus umierający na krzyżu. I oczywiście jest ostrzeżenie dla tych, którzy w ten sposób nie żyją. Biada bogaczom, czyli człowiekowi, który nie ogląda się na innego człowieka, na innych ludzi. Liczy się tylko jego ja, rozpycha się jak może, a bywa, że i sięga po niedozwolone środki, by zająć jak najlepszą lokatę, pozycję w społeczeństwie. Biada sytym, znamy to. Syty głodnego nie zrozumie, tak zostało to w mądrości ludowej utrwalone. Bo i oni mogą dostąpić głodu, cierpieć ten głód. Ilu to bardzo bogatych milionerów stało się nędzarzami. Biada tym, którzy się śmieją z życia, robią z życia kabaret i wszystko biorą na niby. Życie jest na niby. Nie ma swojego sensu, głębi, nie ma głębokich przeżyć, wszystko jest na niby. Tak jak podczas zatapiania się powolnego Titanica, jak była katastrofa, były i osoby, które do końca tańczyły na pokładzie, dopóki można było tańczyć. Biada tym też, którzy chcą być chwaleni za wszystko i zawsze na piedestale. Jak w tym zachować równowagę? Otóż pierwsze błogosławieństwo w tym wypadku, bo w kazaniu na górze w Ewangelii świętego Mateusza w rozdziale 5 będzie troszkę jakby inna perspektywa, ale o tym samym Jezus mówił, bo przecież dwóch ewangelistów to samo odnotowało, ale z różnej perspektywy, jak mówiłem. Dwóch wirtuozów grających na tym samym instrumencie wyda inną głębię dźwięku. Błogosławieni ubodzy i błogosławieni ubodzy w duchu. Mieć odpowiedni dystans do dóbr materialnych. Odczuwać lekki niedosyt życia. Mieć czas dla drugiego człowieka. A czas nasz, tak jak byśmy się zatrudnili gdzieś w jakiejś firmie, czas należy do pracodawcy.
A my nie jesteśmy zatrudnieni u Pana Boga, my jesteśmy dziećmi Boga. I czas naszego życia należy do Boga. Jesteśmy tu przechodniami, my to wiemy i nie wiemy. Wiemy, gdy jest wszystko dobrze w życiu, gdy nie ma cierpienia i nie boimy się o tym mówić, zwłaszcza w czasie referatów, gdzie większość jest zdrowych, gdzie są ci, którzy nie cierpią i boimy się o tym mówić, gdy cierpienie puka do naszych drzwi, do domostwa, do życia. Czas. Komu poświęcę czas? Jest definicja też grzechu. Strata czasu jest grzechem. Jeżeli czas nie był poświęcony służbie Bogu i bliźniemu, nie był też poświęcony odpoczynkowi, bo to chyba jest jedyny wyjątek, to ten czas w pewnym sensie jest stracony. Nie chodzi o stygmatyzowanie tego człowieka od razu grzechem ciężkim, a nawet i powszednim, ale ten czas nie wróci się. Ubogi człowiek, człowiek, który jest biedny według innych, bo uważają, że wierzący to jest biedny człowiek, nieraz nawet krytycznie się wypowiadają, biedny na umyśle. Ten ubogi człowiek jest najbogatszym człowiekiem na świecie, ponieważ ma dostęp bezpośredni do tego, który jest Panem całego kosmosu, do Boga Trójjedynego, który mieści się w ludzkim sercu. Jak to ubóstwo się osiąga? Jeżeli zaczniemy zbliżać się do Pana Boga, obojętnie, które błogosławieństwo zdobędziemy, czy to błogosławieństwo z powodu smutku, czy z powodu czystości serca, gdzie jest obietnica oglądania Boga twarzą w twarz, zawsze dochodzimy do ubóstwa. Można to uczynić, można otrzymać błogosławieństwo, błogosławieni czystego serca, albowiem oni oglądać Boga będą. Jeżeli w człowieka sercu nie ma przeszkody do spotkania z Bogiem. Nie przeszkadza nam ani drugi człowiek, ani my sami nie przeszkadzamy sobie, ani dobra materialne, ani kuszenie i harmider złego ducha. I tutaj można to rozdrabniać, pisać jakby szczegółowy scenariusz dla każdego z nas, ale nie trzeba go pisać, bo każdy z tutaj obecnych, każdy człowiek ma swoją historię życia.
I czasem, gdy oglądamy się wstecz, podsumowujemy, bilansujemy swoje życie, nazywamy to rachunkiem sumienia, czy jest to miesięczny rachunek sumienia, czy po całym dniu, czy też dłuższy robimy rachunek sumienia z roku, z dwóch, bywa, że z jakiegoś długiego okresu czasu, to ubogi w duchu ten sąd odda Panu Bogu. Na czym się skoncentrujemy? Nie na swoich błędach, ale na sukcesach. Skoncentrujemy się wówczas na tym, jak łaska Boża przemieniała nasze serce i prowadziła nas za rękę, za dłonie. Ile razy nas Bóg ocalił, ile razy postawił na naszej drodze dobrych, życzliwych ludzi. Ile razy w sensie dosłownym nie utraciliśmy życia, bo otarliśmy się o jakiś wypadek, nawet żeśmy tego nie zauważyli. Będziemy odmierzać czas tak jak zegar słoneczny, czyli odcinki czasu napełnione światłem, a to światło jest od Chrystusa. Sąd pozostawiam Bogu, ale nie jestem bezkrytyczny. Gdy chcę zachować serce wolne od goryczy, od zwątpienia, bo jak się człowiek zapatrzy jak narcyz w źródlaną wodę, to narcyz utonął, a my możemy pozbawić siebie nadziei i pozbawić radości życia. Zaufać Bogu to jednocześnie przejrzeć przeszłość swoją, czego mam nie powtarzać, czego mam nie czynić w przyszłości, czego unikać. A za tamto jeszcze raz Cię, Panie, przepraszam. Tak jak Mateusz, apostoł, celnik, który mówił, jeśli w czymś obraził kogokolwiek, to poczwórnie wynagradzam. Śpiewamy w piosence pielgrzymkowej. Poczwórnie, wielokrotnie wynagradzam. Swoim życiem, swoją modlitwą, swoim miłosierdziem względem drugiego człowieka. Nie boi się taki ubogi w duchu nawet nienawiści ze strony innych, bo wie, że za nim nie ma już nikogo z wyjątkiem Boga, a to jest największy, najsilniejszy, jednocześnie najpiękniejszy promotor w całym kosmosie. Zatem cieszcie się i radujcie, bo wielka jest wasza nagroda w niebie. Można byłoby przytaczać tutaj wiele przykładów, gdzie nieszczęście, nałogi, gdzie ludzkie błędy zaowocowały łaską, zaowocowały mocą, mądrością.
Niedawno wspominaliśmy świętego Augustyna, jego matkę, świętą Monikę, w jednym z rozważań tutaj w kaplicy w czasie homilii. Syn, który nie interesował się chrześcijaństwem, syn, który żył jak poganin, w sposób niegodny chrześcijanina, otoczony modlitwą matki, troską, staje się chrześcijaninem, zostaje kapłanem, biskupem i pozostawia spuściznę filozoficzno-teologiczną, która jest do dzisiaj cytowana i to nie tylko przez chrześcijan, ale cytowana także przez agnostyków i niewierzących. Wszystko u Boga jest możliwe. Sługa Boży Matt Talbot w Irlandii, który z pewnością będzie wyniesiony na ołtarze, był alkoholikiem i tak prosił Matkę Bożą o łaskę, żeby został uwolniony z tego piekła, bo odczytywał to jako piekło. Czytałem jego życiorys i jego zeznania, wyznania. Otrzymał tę łaskę. Za cenę wielkich wyrzeczeń i wielkiego cierpienia otrzymał wolność. Może mówić: Abba, tatusiu, nie jestem już niewolnikiem, lecz jestem wolnym. To jest ubóstwo. Człowiek, który jest zmiażdżony żałobą, bo mu wszyscy pomarli, może mieć pogodę, a nawet radość w sercu, bo wie, że oni gdzieś nie zniknęli, ci jego bliscy i przyjaciele, ale są u Pana Boga. Bo to, co słyszeliśmy w drugim czytaniu, zaczerpnięte z tekstów świętego Pawła Apostoła, oparte jest na wierze w zmartwychwstanie Chrystusa. A my kim jesteśmy? Ludem Bożym, prorockim, kapłańskim, królewskim. To kapłaństwo jest powszechne, służebne, zakorzenione właśnie w Chrystusie. Jedni drugich mamy nosić brzemiona. Nie ma takiej sytuacji w życiu, którą byśmy określili beznadziejną i bez wyjścia. A cokolwiek przecierpimy, możemy służyć innym. Cierpimy z powodu swoich słabości, ułomności. Jeśli ktoś dokonał tutaj korekty, udało mu się z Bożą pomocą, będzie najlepszym przewodnikiem dla wszystkich, którzy będą szli tą drogą. Jeżeli ktoś przezwyciężył żałobę, którą wspomniałem, będzie mógł służyć także i radą, i pomocą, a przynajmniej nie będzie się odzywać w sytuacjach, kiedy może to kogoś zdenerwować, zranić, upokorzyć.
Jeśli człowiek cieszy się darem modlitwy, ma czyste serce, czyli jest wolny od poważnych występków w każdej dziedzinie, będzie świetnym przewodnikiem w modlitwie. I to jest dla nas bardzo ważne w takim miejscu jak szpital, bo te przymioty powinni mieć opiekunowie, którzy służą cierpiącym, chorym. I te przymioty powinni nabywać rodzice, dziadkowie, rodzina, by służyć tym, którzy dorastają. Być ubogim w duchu to znaczy być najbogatszym, bo serce jest napełnione Bogiem. Szczytem modlitwy, gdy prosimy o to i o tamto, nieraz tu w księgach, zaraz po mszy będzie nabożeństwo i nieraz są szczegółowe prośby kierowane do Boga, do Matki Bożej, nawet nazwy badań, jeszcze powinny być numery fiolek chyba podane. To jest drobiazgowość, to jest zrozumiałe, w nerwach tak piszemy. Ale tak naprawdę jakby się pomodlić, Panie, daj mi samego siebie. To znaczy daj mi zdrowie duszy, zdrowie ciała, daj mi wszystko, żebym mogła funkcjonować tutaj na ziemi i osiągnąć Królestwo Niebieskie. Amen.